Cześć, witam Was serdecznie. Ostatnio pokazywałem na filmie, jak mam tutaj urządzony warsztat, a więc teraz chcę Wam powiedzieć, że znowu jest zmiana. Całą tą tutaj część, gdzie mam pasty, kremy, jakieś farby do butów, do czyszczenia, środki przeniosłem blisko siebie, ponieważ za każdym razem, gdy na przykład kleję jakieś buty, czy wymieniam fleki i jest potrzeba później lekko uzupełnienia koloru, czy przemalowania, napastowania butów, musiałem chodzić tam na zaplecze i tam wybierać kremy czy jakieś inne środki do renowacji i przychodzić tutaj i robić. Było to bardzo uciążliwe, tak więc postanowiłem, że to przyniosę tutaj w te miejsce. Jakieś oczywiście jak buty będą schły po malowaniu czy coś, no to już będę je odnosił tam, żeby mniejsze zakurzenie było, żeby się nie pobrudziły dalej. Ale dzisiaj chcę Wam tutaj dać taki wybór, a więc trafiły do mnie takie buty, które były wyprane w pralce. Jest to tutaj skóra zamszowa, wstawki jakieś i ta skóra jest bardzo sztywna, no i nie wyglądają za fajnie. I ja będę je tutaj jeszcze naprawiał z tyłu, jakieś tam szycia, ale głównie tutaj wpierw będę musiał to wyczyścić. Tak więc wiecie, że moim zdaniem pranie butów w pralce jest złe, natomiast pranie butów ze skóry naturalnej w pralce jest bardzo złe. Nie powinniście tego robić, ponieważ tym bardziej, że jeśli używacie jeszcze jakichś proszków do prania, które bardzo penetrują, wnikają, wypłukają. Często takie buty są bardzo rozklejone później po takim praniu. Tutaj na szczęście rozklejeń nie ma, ale skóra jest bardzo wysuszona. No i mimo tego, że były wyprane w pralce, to nie są czyste. Tak więc dajcie znać, bo będę chciał je wyczyścić i mam do wyboru dwa preparaty. Albo hiszpańskie Tarrago, albo francuski Safir. Więc napiszcie w komentarzu, jakim środkiem chcecie, żebym wyczyścił te buty. Postaram się nagrać filmik o tym, jak to tutaj czyszczę, żebyście wiedzieli, jak w takim przypadku postąpić, jaki efekt można uzyskać. Oczywiście tutaj, gdyby te buty nie były prane w pralce wcześniej, to myślę, że jakbyśmy tutaj od początku użyli któryś z tych środków, to ta skóra by była w bardzo lepszej kondycji niż teraz, no ale spróbuję to zreanimować. Niestety nagrywam z telefonem, z którego korzystam. Chciałem na początku roku zakupić specjalny telefon do nagrywania filmów. Nawet już wybrałem chyba Asusa. Między Asusem a jakimś Samsungiem się zastanawiałem, ale niestety to był spory wydatek, a już dowiedziałem się, że tutaj losy tej nieruchomości, gdzie wynajmuję, są niepewne, że to będzie prawdopodobnie na sprzedaż, więc musiałem się powstrzymać. Teraz ta cała przeprowadzka częściowa, tutaj się okazało, że jednak mogę zostać i tutaj też musiałem się troszeczkę przeremontować. Tam duży wkład musiałem włożyć w tamten punkt, więc wszystkie oszczędności poszły. Niestety też musiałem się zadłużyć, więc kupno teraz telefonu specjalnie do nagrywania jest poza moimi możliwościami finansowymi i postaram się nagrywać tym telefonem, na który każdy dzwoni, SMS-uje. Jest to czasami bardzo kłopotliwe, ale będę próbował tym na razie nagrywać, co mam. Tak więc to na tyle, taki krótki film. Dajcie znać w komentarzu, który środek mam użyć do czyszczenia tych butów. Jeśli oczywiście chcecie, żebym taki film nagrał, jak ja to bym wyczyścił. Tak więc pozdrawiam, cześć.